Punkt Pomocy Charytatywnej Caritas Archidiecezji Łódzkiej realizuje od kilku lat programy dotyczące pomocy osobom wychodzącym z bezdomności i zagrożonym bezdomnością. W tym roku otrzymaliśmy na ten cel środki zarówno z Ministerstwa Pracy i Polityki Społecznej, jak i z Łódzkiego Urzędu Wojewódzkiego. W ramach tych środków między innymi będziemy mogli zapewnić opał dla stu kilkunastu rodzin naszych podopiecznych. Sfinansujemy ciepłe posiłki dla potrzebujących, ale również zakupimy rzeczy niezbędne, takie jak odzież, artykuły inne przemysłowe, artykuły, środki czystości, żywność. To wszystko pozwoli naszym beneficjentom uporać się w tych trudnych chwilach i zmaganiach, które podejmują, chcąc się usamodzielnić.